Witam moje ziomalki, z tej strony NielDyś, a dziś dla was drugi odcinek z serii HeroZero P L piętnaście. Y, raczej od trzeciego odcinka B, y, wszystko będzie załadowane, w wszystkie wspomagacze tego i już będziemy robić wszystko od stu, a tu będzie sześćdziesiąt. Przepraszam was, ale teraz właśnie na tym odcinku chcę pobić już yy, ten, no, yy, czterdziesty level i dostajemy pięć oponek, czyli razem będziemy mieć yy, ten osiem oponek. Oznaczmy tego. A znajdźmy mi się pierw na pięćdziesiąt monet, więc to się szybko sprawdzi. No niestety trafiliście, że jeszcze trening, treningów nie zrobiłem. Taką, to na razie przebija dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Dobra. Bierzemy na to. Dobra, pomijamy. Dzisiaj pić pilo-, no, pilociki dla was zostawiłem. I jeszcze je... Jest! Dobra, chciałem coś innego powiedzieć, ale nareszcie mamy czterdziesty level. Możemy teraz dobijać, dobijać. O, i właśnie też skończyłem portiera jak coś. Czekać, zaraz poinformuję do gildii. O kurde, o ja nie mogę. Muszę odwirować to. Inteligencję mi strasznie odejmuje. Będę miał teraz ten ostatni. Kurde, oby dobre, oby dobre. Kurczę, i bele, taka dobra rzecz. Ale ją zlamiłem. Czekajcie, jak założę to, to może coś w lumpeksie się zrobi na plusa? Kurde, aj, aj tam, oj tam. Dobra, niestety zostawię to sobie, schowam to sobie do depozytu. Czy to mam? No do depozytu. Najbardziej to mi się wtrąci do depozytu. Siemanko. Pozdrawiam wszystkich, nagrywam. Dobra. To wejdźmy sobie w telefonik alarmowy. Jako pracy do bla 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 na P L czternaście to robiłem, miałem. No i dobra. O kurde. Może jakaś rzecz na plusa. Kurczę, dobra, co jest tutaj zrobić? Co tutaj zrobić? O, to mogę zrobić. O, to mogę jeszcze za pilociki walkę? Dobra, jeszcze za pilociki walkę, tylko żebym to wygrał. Oby.
Jak tam u was, ziomeczki? No, nikt do mnie nie napisał jeszcze wiadomości. Dopiero zacząłem. Jest! Dobra. Teraz, o, bramkarz, oponka, oponka. Nie, tysiąc doświadczenia. Czekajcie, ktoś nas w gildii coś poinformował. Dobra. Ach, po filmie. Więc musimy teraz... Dobra, uświadomiony paser. Nie. Idziemy na... Nie, nie idziemy. Ale czekajcie. Mam drugiego w trybie specjalnym. Może, sk- może skrócimy tym telewizorkiem. No to... Nie wiem, czy telewizor zadziała, bo mam trochę słaby komp. Niestety procesor Intel Core i trzy. Także widzimy się po ścince po tym filmiku. Dobra, udało nam się, więc atakujemy pracownię jakiś tam ciastek, nie wiem. Mieszające ciasto. Obejrzyjmy sobie. Albo nie, czekajcie. Pomijamy. O kurde. No nic, dobra. Cieszmy się czterdziestym levelem. Okej, okej. Dobra. Właśnie teraz sobie weźmy ataki i chyba będziemy kończyć odcinek. Oczywiście zdejmujemy sobie rzutki i kogoś zarąbiemy. Nameless to chyba go trzy razy zaatakowałem. To właśnie jaka topka. Dobrze. Wątpię, że znajdziemy tu jakiegoś. Czekajcie, przekierujmy się na trzy... Oj, trzysta. Trzytysięczny. Trzytysięczny, bo tutaj to raczej nikogo nie znajdę. Kryzys. dwieście cztery, powinniśmy go dobić. Ajajaj, pierwsza wygrana w historii moich odcinków. Aż minus sto pięć honoru, szkoda mi. Dobra. Na tym i na tym i po tym ataku kończymy właśnie odcinek. Także nara, trzymajcie się, cześć, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji, udostępnienia tego na Facebooku lub na innym portalu społecznościowym, napisania jakiegoś pozytywnego komentarzu, a te rzeczy, które wymieniłem, to namawiają, namawiają mnie do naszego nagrywania. Tak, nara, trzymajcie się, cześć!